Jest wielki niedosyt w szermierce, to czwarte miejsce zawsze jest najgorsze, zawsze walka jest o medal, no liczyliśmy na więcej, niemniej jednak no też jest to nie najgorszy wynik, prawda? Wcześniej mieliśmy ciężki mecz z Czechami, udało nam się wygrać, więc w połowie możemy być zadowoleni.
Czego bardziej żałujesz, tego meczu o brąz z Włochami czy półfinału?
No najbardziej żałuję i myślę, że chłopaki z drużyny również półfinału, ponieważ no, było blisko, mecz o trzecie miejsce zawsze rządzi się swoimi prawami, tym bardziej, że walczyliśmy z Włochami, z którymi naprawdę jest nam bardzo zawsze ciężko.
No i jeszcze pomagały im własne ściany.
Tak, dokładnie, kibice im pomagali, nie było łatwo, było bardzo głośno, atmosfera pomagała również Włochom, dlatego to również było, można powiedzieć, utrudnienie dla nas, prawda?
A jak Ci się podoba na uniwersjadzie? To jest bardzo nietypowa uniwersjada, bo w kilku miejscach sportowcy mieszkają, ale tę atmosferę studenckich zmagań da się jakoś złapać?
Tak, jest super. No mogę to porównać do tej uniwersjady 2 lata temu w Tajpej. Tam było czuć tą atmosferę studenckich. I tutaj również, pomimo że wszyscy mieszkamy tak naprawdę osobno, to klimat jest fajny, stołówka jest, wszyscy szermierze siedzimy wspólnie, więc naprawdę jest bardzo w porządku.